Uważaj brat, życie się toczy, a świat wali, bo blizny ma.
Uważaj brat, P pięćdziesiąt sześć, bo blizny popalone styki, dzieciak.
Przejdziemy razem, wybucha jak dynamit. Uważaj brat, życie się toczy, a świat wali, bo blizny ma.
Uważaj brat, bo blizny mam.
Przejdziemy razem, wybucha jak dynamit.
Uważaj dzieciaku, bo nie jeden wpadł tu w sidła. Każdy chce zobaczyć słońce, mgła przykryła lotniska e. Naładowana broń zaniesie cię do puchy. Duchy w nocy tu przychodzą, dawno nie widać tu skruchy. Nie płacz mamo, w końcu do ciebie wrócę. O trzeciej znów na robocie, domy, mieszkania pod kluczem. Podaj rękę i nic nie mów. Cisza tu ratuje pierdolone policjanty, jebane życie pod kluczem. Kryminalne życie, kryminalny rap. Połóż głowę na poduszce, póki cieszyć czym się masz. Ale zważ, leci czas, drzwi wpadają na przedpokój, strzela ham. Słychać wrzask, dzieci leżące na koju. Kryminalne życie, kozaki sześćdziesiątki, nie jeden się tu prężył, pierdolone puste koksy, ulica weryfikuje, popalone styki, wjeżdżam, kumaty, nie ma pojęcia, nadchodzi w ciemności bestia.
Uważaj brat, życie się toczy, a świat wali, bo blizny ma.
Uważaj brat, bo blizny mam.
Przejdziemy razem, wybucha jak dynamit. Uważaj brat, życie się toczy, a świat wali, bo blizny ma.
Uważaj brat, bo blizny mam.
Przejdziemy razem, wybucha jak dynamit.
Ręki kurwie nie podawaj i uważaj, z kim się bujasz. Ryba w wodzie lubi pływać, a koledzy w tańcu kucać. Popalone styki ziomek. Elo. Moja rodzina, możesz zapytać co u mnie, a co u ciebie to wbijam. Chcesz się prężyć, chcesz się bujać. Ekipa obserwuje, nie wiesz nic o tym terenie, nie wiesz nic o życiu, czujesz? Wzajemny szacunek, zero kontaktu z policją. Odjebani chuja warci, masz tydzień bez miasta. Zniknąć popalone styki. Wjeżdża czarne getto, popsute dzieciaki kontra policyjny terror. Buty wiszą na rejonie, na witach piszą kumple, na lipach krzyczą do siebie. Obawa przed jutrem, nie płacz mamo, by za późno, odwrotu tu nigdy nie ma. Czysty Wietnam za pazuchą, ostre noże plus karetka. Popalone styki, wiesz brat, możesz liczyć na mnie lafa. To nie zabawa, utopiony pacjent w wannie.
Uważaj brat, życie się toczy, a świat wali, bo blizny ma.
Uważaj brat, bo blizny mam.
Przejdziemy razem, wybucha jak dynamit. Uważaj brat, życie się toczy, a świat wali, bo blizny ma.
Uważaj brat, bo blizny mam.
Przejdziemy razem, wybucha Jak dynamit.
Przed tobą jest długa droga, a życie na pokaz. Pakuję do wora, by później po nocy szlocha. Co widziałeś, nie mówiłeś, co słyszałeś, dałeś dalej obietnice, przykazania, szare życie w kryminale. Jestem z tobą, brat. Elo. Wszystko się ułoży na wyciągnięcie ręki. P S, ziom, lafa. Lafa. Nie wiesz, o co biega, gdy nadjeżdżają karetki. Moi bracia, moi ludzie, przebyłem to życie w trudzie. Udowodnić wszystkim kurwom cieknie krew po białej bluzie. Nie odpuszczę, znasz kaczora. Wichura i wiatry, lecimy jak szaleńcy, a pod stopami Alpy. Alpy. Szacunek dla braci, łączy nas tu jedna droga, w doświadczenia bogaci. Przekażę dalej na blokach szare kamienice, bracie. Naszym życiem zawsze szanuję człowieka, nawet kiedy wita parter. Alkoholowy tancerz, mówi B R S, popalone styki lafa, pokonamy nawet śmierć. Tak to robi się na dzielni wychowanej w patologii. Brat bratu szczerze pomaga, frajerzy wąchają chodnik.
Uważaj brat, życie się toczy, a świat wali, bo blizny ma.
Uważaj brat, bo blizny mam.
Przyjdziemy razem, wybucha jak dynamit. Uważaj brat, życie się toczy, a świat wali, bo blizny ma.
Uważaj brat, bo blizny mam.
Przyjdziemy razem, wybucha jak dynamit.